Dzień dobry, witam Państwa w studiu Strefy Obrony na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego. Dziś naszym gościem jest pani Renata Gruszczyńska, prezes zarządu MESKO S A. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani prezes, piękna nagroda od ministra.
Tak, piękna, zgadzam się.
Mhm. Za co właśnie?
Jestem szczególnie dumna z tej nagrody, ponieważ jest to nagroda właściwie ministerstwa, minister finansów i gospodarki za wkład Mesko w, jako eksportera jednego z największych w Polsce, a na pewno największych w Polsce, jeśli chodzi o grupę zbrojeniową, o grupy z bra-, o spółki z branży zbrojeniowej.
No właśnie, temat amunicji to jest taki temat, który rozpala oczywiście, wiadomo, rzeszę takich fanów wojskowości, prawda, ale też no, jest pewną taką e, troską polityków, prawda? Jak wam się udaje e, w tej dziedzinie dotrzymywać tutaj kroku?
Ogromne zaangażowanie, wieloletnie doświadczenie, e, oczywiście też pomoc zarówno e, P G Z-u, jak i innych kooperantów, z którymi współpracujemy od lat. To wszystko musi się spiąć w jedną całość. Dzięki temu myślę, że nam się udaje.
Jesteście teraz w fazie takiego realizowania projektu powiększenia, prawda, tych zdolności amunicyjnych. Właśnie, czy może pani powiedzieć coś więcej?
Jeszcze w tym roku, czy już w tym roku, może tak powinno bardziej to zabrzmieć, spółka Mesko złożyła biznesplan na zwiększenie potencjału produkcyjnego kalibru sto pięćdziesiąt pięć. Chodzi tutaj o korpusy i dno pocisku, którego jesteśmy już producentem. Ten biznesplan został zatwierdzony i razem z grupą kapitałową Mesko będziemy tworzyć produkt, czyli cały nabój sto pięćdziesiąt pięć. Dostaliśmy już w tej chwili dokapitalizowanie, właśnie na targach zawarliśmy umowę podniesienia kapitału spółki. Zaczęliśmy już w zasadzie w tym roku, jesteśmy dość mocno zaawansowani w pierwszych pracach przygotowujących budowę. Jesteśmy mocno zaawansowani, jeśli chodzi o wybór i dostawcę maszyn i urządzeń. Do stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego będziemy gotowi z produkcją stu pięćdziesięciu sztuk korpusów amunicji sto pięćdziesiąt pięć.
Mhm. I to wszystko się oczywiście dzieje przy bieżącej produkcji, prawda, fabryki.
O, nie tylko przy bieżącej produkcji, ale przy innych projektach, które są równie ważne i równie szybko muszą iść do przodu, przy plac-, pracach badawczo-rozwojowych, także przy e, takiej dynamicznej, codziennej pracy spółki.
Także wiem, że zwiększyliście Państwo potencjał produkcji amunicji strzeleckiej Takiej używanej przez wojsko na co dzień, prawda? I przez służby mundurowe.
Tak, mówimy tutaj na pewno o małym kalibrze. Nie tak dawno, bo zaledwie dwa miesiące temu otworzyliśmy absolutnie nowo wybudowaną halę produkcyjną, gdzie możliwości produkcyjne zwiększyliśmy o pięćset procent. Sięgnęliśmy miliona sztuk dziennie amunicji przypadającej na dzień pracy.
Świetnie, tym bardziej, że to jest to też taki towar potrzebny, prawda? We, niestety we współczesnym świecie.
Zdecydowanie zwiększanie mocy produkcyjnych pokrywa się oczywiście z zapotrzebowaniem, ale daje nam też ogromne poczucie bezpieczeństwa nie tylko nam jako mieszkańcom województwa, ale myślę, że i mieszkańcom całego kraju.
No i oczywiście to też zbiegło się z poprawą jakości, prawda, tego, tego produktu.
Zautomatyzowana w, całko- w całości linia pozwala nie tylko polepszyć parametry, ale też zwiększyć szybkość produkcji.
A proszę powiedzieć jeszcze, jakie są jeszcze projekty właśnie w zanadrzu?
Projektów jest cała masa. E, sięgamy po te, które już wcześniej były rozpoczęte i no, niestety bez sukcesu niekończone. Mówimy tutaj o słynnym projekcie cztery cztery siedem czterysta, gdzie obecny zarząd na tyle zdynamizował działania, że po jedenastu latach prób ukończenia na przykład projektu cztery cztery siedem, my go w tym roku ukończymy. Wybudujemy, skończymy budowę trzech budynków, trzech hal produkcyjnych w Pionkach. Ten projekt zostanie skończony, zamaszynowienie nastąpi w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego i najpóźniej do końca pierwszego półrocza przyszłego roku ruszy pełna produkcja. Projekt będzie, tak jak podkreśliłam, po tylu latach zamknięty. Podobna sytuacja jest z projektem czterysta, który również ten zarząd został z ogromnym opóźnieniem. No i również będziemy go w tym roku kończyć.
Takie wyzwanie wymaga wielu nowych pracowników, prawda? Jak udaje się ich znaleźć? Czy to jest problem w obecnych czasach, czy właśnie nie?
Wbrew pozorom zwiększanie potencjału produkcyjnego i kończenie tych projektów wymagało, myślę, że lepszego zorganizowania pracy, pokończenia pewnych być może sporów, które pozwoliły iść dalej, zdynamizowania działań. Jeśli chodzi o wzrost mocy produkcyjnych, to owszem, idzie to z zatrudnieniem pracowników. Tych pracowników udaje się pozyskać, robimy rekrutację, zachęcamy. Mesko jest firmą z ogromnym doświadczeniem, potencjałem, uznawanym jako dobry pracodawca. W związku z tym ci pracownicy do nas się zgłaszają, na szczęście się zgłaszają i mamy pewien wybór.
Co w, co w przyszłości? Jakie właśnie projekty macie zamiar poprowadzić, czy też rozpocząć?
Jeśli mówimy o przyszłości, myślę, że absolutnie amunicja sto pięćdziesiąt pięć. Jesteśmy w trakcie procedowania ogromnego projektu, jeśli chodzi o ładunki modularne do sto pięćdziesiątki piątki. No i nasz oczywiście flagowy produkt Piorun, który jest w tej chwili w szczytowej fazie swojej popularności. Natomiast my zdajemy sobie sprawę z tego, że musimy go modernizować. Takie prace są już rozpoczęte, one są mocno zaawansowane. Zmierzamy do ulepszenia Pioruna, będzie zmienione kilka funkcjonalności i to jest to, nad czym w tej chwili pracujemy. Mamy oczywiście jeszcze kilka pomysłów, ale myślę, że to zostawię jako niespodziankę.
Jasne. Pani ma na myśli Pioruna dwa, tak? Czy to już będzie, czy to będzie też modernizacja Pioruna pierwszego?
Nazywamy go różnie, Piorun dwa, Piorun nowej generacji, zmodernizowany obecny produkt.
Bardzo dużo państw europejskich, natowskich, ale nie tylko się interesuje tą bronią. Jak wygląda właśnie eksport?
<laughs> Tak właśnie wygląda, że otrzymaliśmy nagrodę pana ministra.
Bardzo gratuluję nagrody. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć z kolejną też nagrodą i w przyszłym roku. A na pewno z panią prezes się spotkamy jeszcze niebawem, nieraz. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, trzymam oczywiście kciuki za kolejne nagrody. <laughs> Dziękuję.